Serwis rankomat kropka p l umieścił ranking ośrodków egzaminowania, w których zdający mają największe i najmniejsze szanse zdać egzamin. Laur zwycięzcy, jeśli idzie o zdawalność egzaminów teoretycznych, dzierży niepodzielnie Lublin. Zdaje tam aż pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć procent egzaminowanych. Stawkę zamyka miasto Bolesławiec. Tam odsetek zdających jest najniższy i wynosi czterdzieści pięć przecinek dwa procent. Na egzamin praktyczny najlepiej udać się do Jeleniej Góry. To pięćdziesiąt trzy procent zdających, bądź Rzeszowa, tam zdaje aż trzydzieści dziewięć przecinek dwa procent egzaminowanych. Najtrudniej zdać egzamin praktyczny w Łodzi. Tam odsetek zdających wynosi zaledwie dwadzieścia cztery i dziewięć dziesiątych setnych. Na początku roku w życie weszły zmiany, które umożliwiają karanie nieuczciwych właścicieli pojazdów fałszujących stan licznika. Za taki proceder można pójść do więzienia nawet na pięć lat. Ponadto podczas kontroli policjant aktualizuje stan licznika i wpisuje jego wartość do bazy danych. Ministerstwo Infrastruktury planuje w trzecim kwartale tego roku wyłączyć kilka grup pojazdów z tego obowiązku. Pierwsze to pojazdy służb państwowych, wozy policji, sił zbrojnych, służb ochrony państwa, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wywiadu, kontrwywiadu, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Straży Granicznej czy służb celno-skarbowych. Ustawodawca podaje, że wynika to z dbałości o bezpieczeństwo państwa. Kolejną grupą są pojazdy, które nie podlegają rejestracji. Chodzi o maszyny budowlane, wozidła i tym podobne. W ich wypadku diagnosta nie ma uprawnień i kompetencji, aby przeprowadzić badanie techniczne stanu podzespołów pojazdu. Czy koronawirus może stać się powodem do przywrócenia prawa jazdy? Obawa przed zarażeniem się koronawirusem w środkach transportu publicznego jest powodem i argumentem, na który powołuje się lekarz z wycofanym prawem jazdy. Prawa jazdy pozbawił go sąd w wyniku wypadku, do którego doprowadził, a konkretnie zabił pieszego. Jak wskazują media, lekarz po potrąceniu nie udzielił także ofierze pierwszej pomocy. Obecnie lekarz stara się odzyskać uprawnienia, gdyż obawia się o swoje zdrowie, korzystając z autobusów. Z dniem trzydziestego maja w życie weszły nowe przepisy sanitarne regulujące korzystanie z maseczek ochronnych. Przypominamy, że pomimo poluzowania obostrzeń i braku konieczności korzystania z maseczek ochronnych na otwartej przestrzeni, sprawa wygląda inaczej w pojeździe. Brak konieczności użytkowania maseczki dotyczy przestrzeni otwartych i przy zachowaniu dwóch metrów odległości. Korzystanie z maseczki ochronnej wymagane jest jednak w transporcie publicznym oraz w samochodach osobowych. Taką interpretacją posługiwać się będą funkcjonariusze policji. Zakrywanie ust i nosa będzie wymagane w momencie, kiedy w pojeździe będą znajdować się osoby niezamieszkujące ze sobą. Za brak maseczki przewidywana jest kara pięćset złotych. Dobra wiadomość dla korzystających z map Google'a. Dotychczasowy głos, którego właścicielem jest Jarosław Juszkiewicz, będzie nadal nawigował nas do celu. Kontrowersyjna zmiana, którą wprowadziło Google, usuwając ludzki głos z nawigacji, wzbudziła falę sprzeciwu. Użytkownicy aplikacji szturmem obniżyli jej ocenę, twierdząc, że nie chcą korzystać z bezdusznej maszyny. Google wycofało się ze zmiany i wciąż będziemy mogli usłyszeć ciepły głos, który podpowie nam:
Kieruj się na południe.